Witam Was serdecznie.
Po co tak to
Witam w kolejnej e-recepcie. Dzisiaj w końcu porozmawiamy o regulacji łanu zbóż. Każda substancja należąca do regulatorów, które stosujemy w fazie B B C H trzydzieści trzydzieści jeden, należy do grupy inhibitorów syntezy giberelin. Główne substancje należące do retardantów to chlorek chloromekwatu, czyli powszechnie nazywany C C C, trineksapak etylu, a także proheksadion wapnia. Retardanty nie tylko skracają nam źdźbło i pogrubiają ściany komórkowe, ale ro-, również wydłużają czas na budowanie zawiązków kłosa i ziarniaków. C C C, czyli chlorek chloromekwatu, oddziałuje nam we wczesnej syntezie giberelin, natomiast trineksapak etylu oddziałuje w późniejszym etapie syntezy giberelin. Z tego względu najlepszym rozwiązaniem regulacyjnym w zbożach jest połączenie tych dwóch substancji. Z tego względu zalecam zastosowanie preparatu Antek, który zawiera chlorek chloromekwatu, oraz Moddus, który zawiera trineksapak etylu. Jeśli chodzi o regulację, musimy zwrócić na dwie bardzo ważne kwestie. Na odmianę, z którą mamy do czynienia, czy jest ona krótkosłoma, długosłoma, czy ma skłonności do wylegania, a także na stanowisko, na stanowisko, w jakim zostaje uprawiona. Dlatego nie ma odpowiedniej recepty co do zaleceń i dawek regulatorów. W przypadku zbóż, które są skłonne do wylegania, są długosłome i w dodatku znajdują się na bardzo dobrych stanowiskach, zalecałbym te górne dawki regulatorów, czyli półtora litra Antka oraz zero przecinek cztery Moddusa. Natomiast w przypadku zbóż mniej podatnych na wyleganie, znajdujących się na słabszych stanowiskach, zalecałbym zastosowanie niższych dawek, czyli Antek litr w połączeniu z Moddusem od zero przecinek dwadzieścia pięć do zero przecinek trzy litra na hektar. Regulując zboża, są jeszcze dwie kolejne ważne kwestie. Kwestia fazy rozwojowej, a także temperatury. Mówiąc o regulacji wiosennej, mamy na uwadze, że wykonujemy ją w fazie na przełomie faz B B C H trzydzieści trzydzieści jeden, czyli w fazie pierwszego kolanka. Mówiąc kolokwialnie, gdy to kolanko zaczyna nam uciekać na około jeden centymetr, wtedy jest najlepszy moment, aby wykonać tą regulację. Jednak żeby nie było tak prosto, również musimy zwrócić uwagę na temperaturę. I teraz porozmawiajmy o Moddusie i zawartym w nim trineksapaku etylu.
Trineksapak etylu najwa-, najlepiej działa nam w momencie, kiedy mamy bardzo duże usłonecznienie rzeczywiste. Wtedy ta substancja działa nam najlepiej. Zakres temperatur stosowania trineksapaku to od ośmiu do dwudziestu stopni, jednak najlepiej działa w optimum jego działania jest zawarte w przedziale temperatur od dziesięciu do dwunastu stopni. Moddus zazwyczaj działa od czternastu do dwudziestu, a nawet kilka dni dłużej. Dodatkiem do Moddusa jest C C C w preparacie Antek. Tak jak wspomniałem na początku, chlorek chloromekwatu działa nam we wczesnych fazach syntezy giberelin, czyli najmocniej reguluje, skraca nam pierwsze międzywęźla. Jego zakres temperatur można go już stosować nawet od pięciu stopni Celsjusza, ale to takie zalecenia są związane w momencie, kiedy, y, próbujemy dokrzewić zboża, które są słabo rozkrzewione po jesieni, ale jego optimum w momencie, kiedy regulujemy pierwsze kolanko, zawiera się w przedziale również dziesięć dwanaście stopni. Alternatywą może być również preparat Medax Max, który zawiera dwie substancje aktywne: proheksadion wapnia oraz trineksapak etylu. Jak zaleca producent, preparat ten można stosować już od pięciu stopni Celsjusza. Jednak my skupmy się na tym, jakie on zawiera substancje. Wcześniej powiedziałem o trineksapaku etylu, o temperaturach, w jakich powinniśmy go stosować. Teraz proheksadian wapnia. Jego optimum, gdzie naprawdę zaczyna dobrze działać, wynosi dziesięć stopni. Pamiętajmy, że okres wegetacji zaczyna się w momencie, kiedy średnia dobowa temperatura wzrasta nam do pięciu stopni Celsjusza. Natomiast intensywny wzrost roślin i co za tym idzie możliwość pobierania substancji aktywnych przez roślinę zaczyna się w momencie, kiedy średnia dobowa temperatura wynosi dziesięć stopni Celsjusza. Oznacza to, że najlepiej regulację wykonywać w momencie, kiedy ta średnia dobowa temperatura faktycznie wynosi dziesięć stopni Celsjusza. No i tutaj mamy prostą odpowiedź. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem na plantacjach, gdzie oczekujemy satysfakcjonujących plonów, najlepiej jest zastosować mieszaninę dwóch preparatów. Antek w połączeniu z Moddusem. To by było na tyle. Dziękuję bardzo.